Powiem Wam o najlepszych lekarstwach na żylaki. Żyły pompują krew tylko wtedy, gdy występują ruchy mięśni. Dlatego osoba prowadząca siedzący tryb życia może mieć więcej problemów z żyłami. Zatłuszczenie wątroby lub nawet stan zapalny może również powodować problemy z żyłami. Może to powodować nie tylko żylaki, ale także wpływać na żyły w przełyku i wyściółce żołądka. Wysoki poziom estrogenu może również wpływać na układ naczyniowy i prowadzić do żylaków, jak i u kobiet, tak i u mężczyzn. Tak naprawdę chcemy się skupić na łydkach, gdzie krążenie żylne nie porusza się. Nazywa się to przewlekłą niewydolnością żylną. Przewlekła niewydolność żylna może prowadzić do pajączków i zakrzepicy żył głębokich. Najważniejszym objawem przewlekłej niewydolności żylnej to obrzęk nóg i kostek, napięte łydki, skurcze i ból, lśniące nogi, swędzenie skóry, wypadające włosy, ciężkość nóg, niepokój i zaobserwujesz zmiany skórne. Najlepszym lekarstwem na żylaki jest ekstrakt z liści winorośli czerwonych. Jest on doskonałym środkiem przeciwzapalnym. Może pomóc równoważyć przepuszczalność naczyń włoskowatych. Oprócz ekstraktu z winorośli czerwonej możesz wykonywać więcej ćwiczeń regeneracyjnych. Częściej uskuteczniaj spacery, po prostu bądź bardziej aktywny. A jeśli masz problemy z wątrobą, doskonałym, naturalnym lekarstwem są sole żółciowe. Jeśli masz zbyt wysoki poziom estrogenu, spróbuj DIM. Kolejne świetne lekarstwo to również kasztanowiec, a tak naprawdę zasługa fitoskładnika w kasztanowcu, którym jest escyna. Jest to związek pochodzenia roślinnego, zwiększa wchłanianie składników odżywczych i tlenu i jest bardzo korzystny w przypadku przewlekłej niewydolności żył. Wyściółka naczyń ma formację komórkową zwaną komórkami śródbłonka. Escyna ma pozytywny wpływ na tą wyściółkę.